Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie porozmawiamy znowu z naszym ekspertem, ptasim lekarzem weterynarii, dr Aleksandrą Podolak. Serdecznie witam w odcinku.
Cześć.
Porozmawiamy sobie o najczęstszych niedoborach witamin i minerałów, jakie możemy spotkać u papug w niewoli. Serdecznie zapraszam. Takie właśnie pytanie, jakie najczęściej niedobory, może najpierw zaczniemy od witamin, spotykane są właśnie u papug w niewoli, które przychodzą do lekarza weterynarii?
Największe problemy mamy z witaminami rozpuszczalnymi w tłuszczach, czyli A, D, E i K.
Mhm.
Wynika to oczywiście po części no przede wszystkim z rodzaju diety, tak? Ziarna no praktycznie te witaminy nie mają, nawet jeśli te witaminy są dostarczane osobno, one mogą nie wchłaniać się tak skutecznie, ponieważ no nie ma tego tłuszczu jednocześnie, który to wchłanianie mógłby wspomagać. Niektóre gatunki też mają wyższe potrzeby na niektóre witaminy, na przykład tak jak wiemy, że amazonki potrzebują więcej witaminy A, a przy tym wszystkim powinny być na diecie niskotłuszczowej, więc jest to dość duży problem, jeśli chodzi o takie racjonalne znalezienie balansu, żeby było wszystko dobrze. Najczęściej no to witamina A.
Jakie są jej niedobory?
Objawy są zbliżone też do nadmiaru, więc musimy na to uważać. Właściciel, który dobrze obserwuje papugę, sam jest w stanie je zauważyć. Witamina A to jest witamina błon śluzowych, nie błon śluzowych, naskórka, tak?
Mhm.
Naskórka, więc chodzi przede wszystkim o miejsca, gdzie ten naskórek występuje, czyli nóżki, nadmierne rogowacenie. Mogą się też pojawiać nieprawidłowości w obrębie woskówki, tworzą się tak zwane rinolity, choć nie musi nawet być rinolit, ale po prostu ten złuszczony nabłonek gromadzi się w nozdrzach i mogą być z tego powodu problemy z oddychaniem, sprychaniem. Niekoniecznie mamy zapalenie dróg oddechowych, tylko niedobory, które trzeba wyrównać. Powieki, spojówki, one też mogą być bardziej zaczerwienione przy tych niedoborach. Miejsca, które bardziej już obserwujemy my jako lekarze weterynarii, to jest zanik brodawek przy nozdrzach tylnych, to my widzimy przy zaglądaniu tam głęboko do dzioba, więc tego właściciel normalnie nie widzi. Trzeba pamiętać o tym, że te nabłonki również występują w jamie ciała, tak? Czyli też przede wszystkim chodzi o nerki, tak? Niedobór witaminy A może też spowodować problem z nerkami, no i ten, jak już do tego dojdzie, no to ten problem jest o wiele trudniejszy do naprawienia. To jest też również bardzo ważną witaminą, ponieważ ptakom w Polsce brakuje UVB. UVB może mieć ptak kontakt tylko jeśli jest zostawione bezpośrednie promieniowanie słoneczne, czyli w polskich warunkach no to dobrze zabezpieczony balkon, może być też okno, jeśli jest zrobiona jakaś taka twarda moskitiera, zależy to od gatunku, czy dziób sobie z nią poradzi, czy nie poradzi. No i jeśli jakby warunki na to pozwalają na zewnątrz.
Niektóre ptaki wychodzą na spacery, tak, jeśli są nauczone, czy żyją w wolierach, wtedy nie masz takiego problemu.
Mhm.
Natomiast też chciałabym podkreślić, że słońce u nas w Polsce świeci o wiele słabiej niż słońce w Afryce, więc nawet jeśli jakby ptak ma możliwość dostępu do promieniowania słonecznego, to no i tak te niedobory mogą się pojawić. Aktualnie w domach możemy to też rekompensować poprzez montaż żarówek, tak, odpowiednich i lamp, które to promieniowanie mogą nam zapewnić.
Mhm. A jak z suplementami witaminy D?
Można je stosować, natomiast witaminę D powinien zalecać stricte lekarz.
Mhm.
Ona po części w niskich dawkach znajduje się w tych różnych multiwitaminach, które są, natomiast jeśli jest stwierdzany niedobór, to przede wszystkim zalecamy montaż oświetlenia, tak, zapewnienie możliwości takich naturalnych jej rekompensacji.
To też warto podkreślić, tak, że promieniowanie słoneczne nie przechodzi nam przez szyby, więc ptak, który nawet siedzi w klatce przy oknie i pada na niego słońce, nie uzyska tej witaminy D, prawda?
Tak, tak, na pewno jej nie uzyska.
Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, samo naświetlanie słońcem przez szybę nie zapewni nam tej witaminy D, dlatego jeżeli macie możliwość, budujcie woliery, osiadkujcie swoje okna, wychodźcie z papugami na przykład na spacer na szalkach, albo pozwólcie im po prostu na to, żeby mogły się grzać pod lampą w domu, na przykład przy swojej klatce. Jakie jeszcze możemy spotkać niedobory, na przykład tutaj, jeżeli mówimy o minerały?
Najbardziej powszechnym jest niedobór wapnia. On może wynikać z różnych przyczyn. Po pierwsze, właściciel może w ogóle nie zaproponować żadnego źródła wapnia, jeśli karmi tylko ziarnem. Może zaproponować nieprawidłowe źródło wapnia, jak kostka wapienna, które nadal są powszechne w sklepach zoologicznych i ludzie je kupują, bo nie wiedzą. Mogą też zapewniać optymalne źródło wapnia, takie jak sepia czy suplementy, ale ptak ich nie spożywa, tak? Jakby ta sepia może wisieć w klatce, ale nie być używana, więc my często dopytujemy, czy jest sepia, jest, a używa, a no nie używa, tak?
Mhm.
Więc no de facto tego źródła nie ma.
Mhm.
Są też dodatkowe czynniki, które mogą ograniczać wchłanianie wapnia, jeśli ptak jest chory. No i przede wszystkim mamy jeszcze okresy w życiu ptaka, gdzie to zapotrzebowanie na wapń jest wyższe, więc
Jakie są objawy niedoboru wapnia?
u młodych, rosnących ptaków może być opóźniony czas wzrostu, kości mogą być bardziej łamliwe. Rzadko de facto jest u ptaków, żeby te kości były giętkie, one po prostu raczej się łamią patologicznie i to w wielu, wielu miejscach. U samic w okresie rozrodczym najczęściej właściwie się spotykamy z tymi niedoborami, ponieważ one intensywnie ten wapń zużywają do produkcji jajeczek, więc on musi być dostarczany na wysokim poziomie i tu objawy mogą być różne, tak? Czyli problem z formułowaniem się jajek, ze znoszeniem, lanie jaj czy jajka bez skorupek, albo jeśli samica już zdoła wyprodukować jajko w skorupce, to może zabraknąć tego wapnia, żeby to jajo znieść, ponieważ wapń to jest nie tylko formułowanie skorupki jaja, ale też jest potrzebny do prawidłowej pracy mięśni oraz serca, więc zaparcia jaj też dość często są też spowodowane tym, że tego wapnia brakuje. Klasycznym takim przykładem też jest niedobór wapnia u żako i on rzeczywiście i książkowo, i w praktyce u tych żako najczęściej występuje. Występują takie drżenia mięśni, nawet objawy neurologiczne i ten wapń jest naprawdę na bardzo niskim poziomie. U większości papug on jest gdzieś tak od 7 mg na decylitr, a taka żako, która ma już te objawy właśnie tężyczki, ona przychodzi na poziomie 2-3 z wapniem, więc to jest naprawdę skrajnie niski poziom i u jakiejkolwiek papugi, u której aż tak niski poziom wapnia się pojawi, to takie objawy już nerwowe mogą występować.
Jak sobie radzić z tymi niedoborami wapnia? Bo możemy zapewnić tą sepię, tak? Ale jeżeli ptak jej nie spożywa, to co jeszcze innego możemy zrobić?
Możemy tą sepię też jeszcze ukrywać w jedzeniu, tak? Jeśli papuga spożywa mesz jako sałatkę, można tam to też jeszcze dodatkowo wcierać, ukrywać. Można też po prostu odpowiednią suplementację stosować. Na rynku jest wiele komercyjnych preparatów, które ten wapń zapewniają. Wapń dawkuje się zazwyczaj do wody albo też do pokarmu, dlatego na przykład te produkty z Nektona ja bardzo lubię, bo on ma dawkowanie na jedno i na drugie źródło, a często jest tak, że dany preparat jest tylko na wodę albo tylko na pokarm i nie można tego zamieniać, bo on nie będzie się wchłaniać tak korzystnie. W sytuacjach, kiedy ten niedobór jest stwierdzany przez nas lekarzy laboratoryjnie, bo to bardzo łatwo możemy sprawdzić, bądź też jeszcze na zdjęciach rentgenowskich też ten wapń jesteśmy w stanie sprawdzić poprzez badanie wysycenia kości i często na przykład jest tak, że w badaniu krwi poziom jest za wysoki, a my widzimy, że te kości pracują i też ten wapń zalecamy, bo nie chcemy, żeby ptak odzyskiwał ten wapń z kości, no to dawkowany jest przez nas specjalnie do dzioba bądź w zastrzykach, tak? Zależy od tego, jak wysoki jest ten niedobór.
Ostatnie moje pytanie. Jakie produkty wprowadzać do diety, żeby ten wapń utrzymać na w miarę prawidłowym poziomie?
Takie naturalne produkty. Najwięcej wapnia de facto mamy w ziołach, takich roślinach zielonych, tak? Mniszek lekarski na przykład bardzo dużo tego wapnia ma też pietruszka i różne tego typu zioła mogą go zapewniać. Nie podajemy mleka na wzrost kości u papug.
<laughs> O, bardzo, bardzo dobry. Orzechy też, nie?
Orzechy też, no.
Tak, tylko że z orzechami tutaj jest z kolei.
No z orzechami jest tak, że głównie jak ja myślę o niedoborze wapnia, to przychodzą nimfy faliste, a to tego to nie.
Było bardzo miło mi poznać i usłyszeć całą tą właśnie dawkę wiedzy. Mam nadzieję, że Wam też się spodobało i wyciągnięcie z tego dużo cennych informacji właśnie jak karmić, żywić i dbać o swoje ptaki. Tak naprawdę my się będziemy żegnać i widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadajcie na sklep Parrot Planet, znajdziecie tam suplementy, czy też witaminowe, mineralne, czy na przykład właśnie suplementy z wapniem całego Nektona, czy też Vetafarm. Serdecznie zapraszam. No a my się widzimy w kolejnym odcinku. Życzę Wam udanego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.